Ostatnio wyczytałam, że był pan świadkiem zdarzenia drogowego.
O mamo.
Że był pan pierwszą osobą, <laughs> która pomogła.
O mamo. O mamo, no nie no. No prawda jest taka, że żona zauważyła.
Okej.
I mówi, słuchaj, zobacz, co się dzieje. I tak mijamy, patrzymy, to jeszcze wszystko dymi. Wie pani, poduszki wystrzelone i starsze dwie osoby w środku. Pani, która została uderzona w innym aucie, też wychodzi i ledwo się trzyma na nogach. Myśmy stanęli z żoną, zaczęliśmy ogarniać sytuację. No wie pan, to ruchliwa droga, więc ustawiłem trójkąt ostrzegawczy. Tam byli też inni ludzie. Ja też dzwoniłem na 112, ale już okazało się, że jest wezwana karetka. Poczekaliśmy na karetkę, nie ruszaliśmy niczego, no bo osoby tak poszkodowane, nie wiadomo, czy nie są połamane, czy ten. Na duchu podtrzymywaliśmy ten, ale byliśmy przerażeni, powiem pani, że i żona, i ja mieliśmy taki wieczór
Pełen emocji.
pełen emocji, jak wracaliśmy już do domu, bo to trochę trwało jednak, to jak zaczęło mi opadać, mi się słabo zrobiło. No. To jest jednak przeżycie, tak, to jest adrenalina bardzo duża.
A często się zdarza tak, że pojawia się pan?
Ale skąd to w ogóle ludzie wiedzieli, że to...
No widziałam na jakimś tam portalu, więc dlatego to chciałam zapytać.
A, to było blisko przystanku autobusowego, może ktoś robił zdjęcia.
Więc może ktoś po prostu wyciągnął telefon i zrobił zdjęcia. A zdarza się często panu tak, że trafia właśnie pan na takie sytuacje, że trzeba komuś pomóc, czy to jest jakiś taki wyjątek?
Bogu dzięki na takie sytuacje nie, no ale to, że trzeba pomagać, no to jest bardzo, bardzo dużo próśb w tym kierunku i akcji, w których staramy się z żoną, oczywiście wybiórczo, bo wszystkiego się nie da zrobić, no brać udział.